Nie wiem, czy nie będzie za ciemny. Jak zwykle nie umiem wyciągnąć bez siłowego. Będę dzisiaj opalona. To jednak rozpodzę. Hej kochani, jak wiecie, uwielbiam testować nowości, zwłaszcza te unikatowe i niespotykane. Takim niespotykanym kosmetykiem jest najnowszy balm od Anastasia Beverly Hills. Zobaczcie, tak wyglądają beauty balmy. Beauty balmy to połączenie serum oraz delikatnego podkładu. Tak naprawdę jest to coś w rodzaju tintu, który ma nam delikatnie nawilżyć twarz, wygładzić koloryt skóry, zostawić ją w wyglądzie bardzo świeżo. Trochę mogłabym też prawdopodobnie porównać do kremu B B, chociaż nie wiem, czy może nie jest lżejszy. Powiem Wam, że ja już widziałam, jak dziewczyny testują te produkty, jednak chciałabym, jak zawsze, przetestować je na, sama na mojej suchej skórze i zobaczyć, jak one będą działały, jak fajnie nawilżą, może nie nawilżą. Zobaczymy. Kolory, które mam do przetestowania, to jest pięć, sześć, siedem i osiem. Bardzo bym chciała przetestować piąteczkę i zobaczymy, czy ósemeczką może uda mi się zrobić jakieś fajne konturowanie. Zobaczmy, jak wygląda piąteczka. Jak zwykle nie umiem wyciągnąć bez siłowego. Dobra, <laughs> wyciągnęło się. Tak wygląda opakowanie. Otwórzmy. Ops, tu był taki sticker. One się w ten sposób wysuwają. Jest to najjaśniejszy kolor. Mam nadzieję, że będzie dla mnie dobry, bo jest... Nie wiem, czy nie będzie za ciemny. Jeszcze chciałam nadmienić, że taki stick kosztuje dwieście dwadzieścia pięć złotych. Dobra, jeszcze szybciutko Wam zesłoczuję każdy kolorek. Tu mamy piątkę. To jest taki chyba mój kolor, ledwo w ogóle go widać. Teraz nakładam szósteczkę. Teraz nakładam siódemkę. Bardzo delikatnie napigmentowane. Już widać na ręku, że są, mają konsystencję delikatnie oleistą. Ta pigmentacja nie jest tak intensywna jak przy podkładach. I teraz jeszcze ósemeczka. Ups, ósemkę. Jak widzicie, najciemniejszy kolor. Będę testować kolor pięć i osiem. Piąteczka na całą twarz, ósemką będę się konturować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To są kolory z części... Uuu, uuu, takie masełko. W sumie fajnie, fajnie wchodzi ze sticka, ale musiałabym to chyba czymś albo pa... Zobacz. Uuu, ale, ale... Czad! On robi bardzo lekki Blur. Wydaje mi się, że delikatnie odcień jest za ciemny, ale już sobie całą twarz i dekolt maluję tym odcieniem i zobaczymy, jak będę wyglądać. Bardzo taką ma właśnie oleistą konsystencję. Fajnie się go nakłada. Podkłady mają aż szesnaście odcieni, więc wydaje mi się, że znalazłabym jeszcze jaśniejszy odcień niż ta piąteczka. Pewnie byłaby to jedyneczka. Fajnie właśnie się nakłada to z tego aplikatora, ale trzeba później użyć palca. Zaraz zobaczę, jak wyglądałoby to z gąbką. Biorę teraz właśnie gąbeczkę i delikatnie tutaj będę wklepywać, ale fajnie. Gąbeczką też fajnie wygląda, ale wydaje mi się, że fajniejszy efekt jednak dawało to rozprowadzenie palcem. Mam wrażenie, że gąbeczka dość mocno pochłania ten produkt, który i tak jest już półtransparentny, a chciałabym, żeby na przykład tutaj tego babzola sobie zakryć, więc zrobię jednak to palcami. Zobaczymy, czy się zrobi ten babzol. Będę normalnie jak muśnięta słońcem. Nie no. Rozprowadzenie palcem super. Ciekawa jestem, jak z trwałością tego produktu, czy on wytrzyma mi cały dzień. W komentarzu Wam oczywiście napiszę wieczorkiem, czy wytrzymał ten podkład. Zobaczcie, jak fajnie świetliście wygląda moja cera. Super się to rozprowadzało na twarzy. A teraz czas na mój test konturowania. Tą ósemeczką, delikatnie ciemniejszą, będziemy się konturować. Też spróbuję nałożyć ten produkt ze sticka. Coś tam widać. I paluszkiem. Chyba nie jest wystarczająco ciemny ten odcień. Daje to bardzo taki delikatny, delikatny efekt. Szczerze powiedziawszy, czuję się, jakbym miała krem na twarzy albo jakiś fajny olejek. Mm. Jeszcze chciałam Wam pokazać, że zakryło mojego babzola bez problemu. Ale uklepywałam oczywiście paluszkami. Fajnie się to jednak rozprowadza. Fajnie się to jednak rozprowadza palcami, a nie gąbeczką. Mogę Wam powiedzieć, że moja skóra wygląda świeżo, ale wydaje mi się, że delikatnie za bardzo się świecę, chociaż ja mam suchą cerę, więc ten podkład bardzo, bardzo, bardzo nawilża, właśnie taki jak taki balsam. Dlatego teraz chcę wypróbować puder. Weźmiemy mój ulubiony od Armaniego. Weźmiemy trochę produktu na puszek i zobaczymy, czy będziemy mieć efekt Photoshopa. Ops. Zobaczcie, fajnie się wtopił ten puder. Teraz przypudruję sobie całą twarz.
Przepiękny efekt daje ten puder. Kocham go. To jest mój ulubiony i moim zdaniem must have każdej wizażystki. Mm. Teraz nałożę odrobinę bronzera suchego. Zobaczymy również, jak zachowuje się ten podkład. Nie no, fajnie się bardzo rozprowadza. Dobrze mi się bardzo rozprowadza suchy produkt na tym balmie. Bardzo fajnie wygląda. Jak widzę, na razie Wy też możecie zobaczyć, nie rozwarstwia się, suchy produkt nie ściąga nam podkładów, również pędzelek, jak go używam, nie ściąga mi tego balmu spod spodu. Jeszcze dodam sobie na koniec odrobinę różyku, bo jak tu żyć bez różu? Mm, taki letni klimat. Róż również się super rozprowadzało na tym podkładzie, też nie widzę rozwarstwień, nie będzie problemu z żadnym suchym produktem. Podsumowując, bardzo podobają mi się te produkty, super się nimi pracowało, są delikatnie oleiste, więc wydaje mi się, że najfajniejsze będą dla osób z suchą cerą. Jednak nie polecałabym tego produktu osobom o tłustej cerze, ponieważ moja sucha cera wyglądała bardzo, bardzo, bardzo świetliście. Podkład będzie idealny na lato, szkoda tylko, że nie ma S P F-a, tak jak większość letnich podkładów, bo ja S P F-a używam zawsze. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału oraz zapraszam Was na moje social media, które widzicie o tutaj na ekranie.